Moi widzowie, pokażę wam dobrą wersję nowego batonika z nowym białkiem i bardziej takie, mam batonika dobrej generacji z dobrym białkiem. No, dużo ma białka, dużo ma witamin, jest bardziej wzmacniający, taki bardziej, że po prostu dużo ma witamin. No, pokażę wam takiego batonika, wystarczy sobie kupić za 7 zł. Dobry jest i dużo ma witamin. No, dobry jest. Każdemu to polecam, takiego batonika. On jest, dużo ma witamin. Przepyszny ten batonik. Dużo ma kalorii, witamin. Każdemu to polecam. Wzmacniający. Dużo żelaza, dużo białka. W każdym sportowym sklepie kupicie takiego batonika. Za taką cenę jak 7 zł to no jest dobry, przepyszny. No. Wystarczy spróbować. Smak idealny. Każdemu polecam. Z rodzynkami, z owocami i tak dalej. No. Dużo ma tej właśnie żelaza. I są przepyszne. Tak jak wam pokazałem tego batonika, jest przepyszny z rodzynkami, każdemu to polecam. Jest tam, możecie sobie zakupić takiego różnego, różne batoniki, o kilka smaków. Jakie chcecie smaki możecie kupić z białkiem. To o dobrej jakości jest. Dużo witamin ma. Trzeba się ponieważ zdrowo odżywiać. Ponieważ nie każdy się tak zdrowo odżywia, bo niektórzy tam wiadomo, no, tego właśnie nie przestrzegają. Trzeba się fajnie zdrowo odżywiać, dużo takich soczków pić. No i też trzeba troszkę takiego mieć, takiego sportu, biegać coś fajnego. No, bo wiadomo, no nie każdy sportu używa i nie biega tak, i nie ćwiczy. No. Wystarczy podnieść tą kondycję. Kondycję. Wystarczy się, trzeba nad tym dobrze, dobrze biegać. Dobrze biegać. No.
Widzieliście taką fajną, pokazywałem wam wcześniej takie okulary. Te okulary to dobrej jakości wam pokazywałem. No. Także mówię, no. Tych okularów mam jeszcze kilka. No. No, pokazywałem wam w drugim filmie okulary Raymany. Raymany. Dobre okulary, no. Ale tych okularów to jak ktoś będzie chciał, to możecie przyjść do mnie. Tylko ja to mam. Te okulary, ponieważ ja mam, bo to są z jednych tych okularów na lepsze. Te Raymany to są dobre okulary. No, to jest firma i jest okej, no.